Moi mili, dzisiaj będziemy sprawdzać, jakie interakcje w grze ma Zeri i postaramy się je wyjaśnić. Jest to coś standardowego, co robię przy nowo wypuszczanych postaciach i skórkach, które takowe interakcje mają, choć na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy trochę się to zmieniło. I niestety bądź stety planowałem na dzisiaj nieco inny materiał. W drogę weszła mi spora zmiana, która została zastosowana jakiś czas temu przez Riot Games przy tworzeniu interakcji do postaci czy legendarnych skórek. W zasadzie to mamy tutaj całkiem zabawną sytuację, bo chciałem dzisiaj zrobić wytłumaczenie interakcji Vex, którego wcześniej nie robiłem, stwierdzając, że od razu za dużo informacji pojawia się nagle o jednej postaci na moim kanale. I tak zacząłem to robić, ale po chwili mówię, okej, przecież widziałem komentarze, Marvecc, kiedy zatem wyjaśnienie tekstów Debonair Zeda? I rzeczywiście te również zacząłem już robić, ale jak sobie to wstępnie przeanalizowałem, to tych tekstów było dosłownie kilka, chyba ze cztery czy pięć i jego interakcje wolałem gdzieś tam przenieść do tajemnic i sekretów, także jeżeli ktoś na to czeka, to na pewno to nie umknie. Natomiast to co ważne, Riot Games od kilku miesięcy przy nowych postaciach i skinach tworzy mniej interakcji i czasem prowadzi to do tego, że tak jak w przypadku Zeda, większość z nich jest niestety niezbyt ciekawa. Mam nadzieję jednak, że nie pozostanie to standardem i jak wyjdzie na przykład postać mająca ogromną wiedzę, jak na przykład Fiddlesticks, cytatów i interakcji będzie miała sporo. Zeri na szczęście ma tego wystarczająco dużo, aby zrobić o niej oddzielny materiał, dlatego dziś zbadamy, co tam ciekawego bohaterka mówi do nas w League of Legends.
Ezreal, you're the type of guy that's not worth my time.
Ezreal jako gość będący w trójkącie miłosnym, czytaj Ezreal, Lux i Zoe, dostaje tekstowego kosza od naszej nowej bohaterki. I ten kosz jest raczej w cudzysłowie, bo aktualnie S jest zadłużony w Lux i raczej Zeri by się nie zainteresował, chociaż nie byłbym tego taki pewien w stu procentach. Czy można się doszukiwać tutaj kolejnego tak zwanego shipa? Moim zdaniem nie. Po prostu Zeri odnosi się do tego, że przystojny chłopaczek z Piltover nie jest w jej typie. Z racji tego, że ludzie z Zaun co do zasady nie za bardzo przepadają za ludźmi z Piltover, jest to całkiem naturalne. I w jej gusta w mojej opinii raczej wpisałby się Ekko, pochodzący z tego samego regionu.
Blitz, you used to help me climb the clock tower. That arm of yours is no joke.
Jeżeli ktoś z was nie wie, Blitzcranka można nazwać kimś na kształt takiego superbohatera w Zaun.
Pomaga potrzebującym i ratuje ludzi z opresji. I Zeri oczywiście odnosi się do jego długiego ramienia, którego Blitz używał nie tylko w grze, ale nawet w lore. Co ciekawe, na wspominaną wieżę zegarową wspinał się również Ekko ze swoimi przyjaciółmi i tam Ekko jednego z nich ratował. Nieco wracając, to Zeri oczywiście odnosi się do działań Blitzcranka i tutaj możemy wnioskować, że ta dwójka na pewno ma coś ze sobą wspólnego. Poza tą interakcją chciałbym tutaj jedną rzecz jeszcze od siebie dodać. Otóż szkoda, że Zeri nie ma również interakcji do Zaka, który również robi wiele dobrego dla Zaun. Zac jakoś tak jest zapomniany od kilku lat i choć sam nim nie gram za dużo i nie należy do grupy postaci, które jakoś strasznie lubię, tak jako wielkiego fana uniwersum League of Legends bardzo ucieszyłby mnie fakt, gdyby taka zwykła nawet interakcja miała tutaj miejsce.
A gun and a badge don't make you a hero.
Cytat wypowiadany do Caitlyn. Nie jest to nic dziwnego. Wszyscy znamy stosunek ludzi mieszkających poniżej do osób z miasta powyżej, czy nawet pracujących w Piltover. O ile Caitlyn jest akurat dobrą postacią, która walczy z przestępczością i myślę, że jak najbardziej można ją aktualnie uznać za kogoś na kształt bohaterki, chociażby po tym, że udaje jej się razem z Vi po raz kolejny uwięzić Urgota, albo bardziej przyczynić się do tego, że ten znowu nie uciekł z więzienia, no bo wiadomo, Urgot raczej nie należy do ludzi, którzy przytulają innych na ulicy, a raczej robi coś innego. I w tej sytuacji Zeri może to postrzegać zupełnie inaczej, podchodzić do tego strasznie subiektywnie, no bo tak jak mówiłem, wiemy, że ludzie z Zaun nie za bardzo przepadają za tymi z Piltover.
Ekko, you don't have to fight alone. Us Zaun kids, we stick together.
I to jest pierwsza, niezwykle intrygująca interakcja. A tych niestety w dzisiejszym materiale aż tak dużo nie ma. Oczywiście mówię pod kątem dwóch rzeczy. Po pierwsze dla tych hardkorowych, lorowych wyjadaczy, a po drugie pod kątem kwestii, które gdzieś tam miałyby rozszerzyć jakieś istniejące już rzeczy w lore League of Legends albo rzucać jakieś nowe. Zeri używa określenia dzieci Zaun. Bardzo mnie ciekawi kontekst wypowiadania tych słów. Widzicie, Ekko wcześniej przewodził małej grupie w Zaun nazywanej Dziećmi Zaun właśnie. Czy później stali się oni grupą o nazwie Firelights, czy nie z Arcane'a? Z tego co wiem, Riot nie ustosunkowało się do tego i tutaj możemy trochę się domyślać, bo może to być oddzielna wizja prezentowana w Arcane lub dalsze losy Ekko z lore. Choć moim zdaniem za dużo tutaj nieścisłości, aby tak było. Oczywiście temat ten, jak i wiele innych, był przeze mnie omawiany w serii poświęconej Arcane, jak również o samych ognikach, myślę, że oddzielny materiał jak najbardziej byłby kiedyś potrzebny.
Niemniej z naszej aktualnej wiedzy o Zeri wynika, że nie należała ona do grupy stworzonej przez Ekko prezentowanej w lore, zatem dzieci Zaun nie określają organizacji, a po prostu dzieci z Zaun jako młode osoby, które gdzieś tam próbują przeżyć na ulicach Zaun. Kwestia jest jeszcze prostsza, kiedy interpretujemy ją z poziomu języka angielskiego, czyli tej oryginalnej interakcji, gdzie tutaj nie mamy określenia children, a kids, co z oczywistych względów sugeruje, że nie chodzi o dzieci Zaun, a chodzi o dzieci Zaun. Wspominałem o tym już w materiale Kim jest Zeri, ale tutaj powtórzę, że sojusz tych dwóch postaci, Ekko i Zeri, jest rzeczą całkiem naturalną i jak widzimy, mamy tutaj tego potwierdzenie. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby te dwie postacie, gdyby wątek Zeri i Ekko był w przyszłości rozwijany.
Janna, you do exist! Your wind, my lightning, let's make a storm!
Tutaj mamy kolejny raczej prosty cytat do interpretacji, oczywiście skierowany do Janny, która jest mityczną boginią pochodzącą jeszcze ze starożytnego miasta portowego Oshravazon i choć znamy przypadki, że pojawia się mieszkańcom i im pomaga, tak na pewno jako bogini nie prezentuje się dziesięć razy dziennie. Interakcja jest potwierdzeniem, iż Janna nadal jest związana z ludźmi z Zaun, którzy wierzą i kierują do niej swoje prośby. Moi mili, jedna tylko mała rzecz i krótka przerwa w materiale. Krótko tylko przypominam, że w sklepie Gaminate cały czas możecie korzystać z mojego kodu, który brzmi po prostu Marvecc, nie ma żadnej filozofii, ten kod na każde zamówienie daje wam dziesięć procent zniżki. I to tyle.
Pretty songs don't fix problems, Seraphine. Actions do.
Co mogę o tej interakcji powiedzieć? Myślę, że możemy spokojnie powiedzieć, że mamy kolejny mem. Tym razem w tego mema idzie nawet Riot. Pierwszy jest to na pewno Teemo i nie jest to żadna niespodzianka, prawda? Jest on przez inne postacie, czy to w LoLu, czy w karciance, przyrównywany chociażby do szatana, czystego zła, czy jednocześnie słodkiej, puchatej istotki. Patrząc jak na lore Seraphine z oburzeniem część graczy zareagowała, tak Riot poszedł bardziej w tą stronę zrobienia z bohaterki takiej trochę memicznej, można powiedzieć, i rzeczywiście ma to tutaj nawet miejsce. O ile Caitlyn została jej wielką fanką, tak chociażby Zeri zwraca uwagę na według niej brak logiki w działaniach Seraphine, która śpiewem pragnie zjednać ludzi z dwumiasta. I to kolejna postać, mówię już tutaj o Zeri, która gdzieś tam uszczypliwie odnosi się do Seraphine. Zaczyna być to małą tradycją.
A real rat with a crossbow? Can't believe I owe my dad money!
O, tak. Lore Twitcha powiększone. Dziękujemy, Zeri. Jak będę robił materiał kim jest Twitch, mam całe dziesięć sekund więcej filmu. No może piętnaście. Wszyscy znamy Twitcha, szczurka z kuszą, choć po Arcane'ie i absurdalnych teoriach, jakimi przesyłaliście z TikToka, śmiem wątpić, czy jego szczurkowatość jest rzeczą dla wszystkich oczywistą. Niemniej to, że my znamy Twitcha, nie znaczy, że jego znają wszyscy w lore.
Prawda jest taka, że bohater żyje w kanałach będących jedną z najniższych części Zaun, gdzie mało osób się zapuszcza i nie jest to wcale nic dziwnego, gdyż to miejsce pełne toksycznych i śmierdzących odpadów. Wcale nie dziwi, że wśród niektórych osób istnienie Twitcha jest plotką, tym bardziej dla dziewczyny, która nie pochodzi nawet z tych niższych partii Zaun, jak Jinx czy Vi, a z tych, powiedzmy, bardziej środkowych części.
Vi, you could have fought for Zaun, but you chose not to.
Tutaj kolejny standardowy tekst, zresztą dość podobny ma Ekko do Vi. Zeri odnosi się do faktu, iż pomimo pochodzenia i wychowania się w Zaun, Vi przystała do strażników z Piltover, tam pilnuje porządku i nie aż tak często, jakby się mogło wydawać, zapuszcza się w rodzinne strony.
No one's ever asked me to zap them Ziggs. That's new.
Zeri pierwszy raz spotykając Ziggsa w grze używa zwrotu to zap them i nie jest to przypadkowe. Yordle jest aktualnie, można powiedzieć, partnerem Jinx, choć ta uważa, że jest wytworem czy uosobieniem jej wyobraźni. Skoro Ziggs jest powiązany z Jinx, o co tutaj chodzi? Po prostu mamy sprytną grę słów w języku angielskim, gdzie wnioskujemy zapytanie przez Ziggsa, które nawiązuje do Jinx. Yy, inaczej mówiąc, umiejętność pod klawiszem W nazywa się Zap, jej pistolet nazywa się Zapper, stąd to nawiązanie to zap them.
You can do better, Ekko. Rewind and rematch.
W tej interakcji do Ekko chodzi oczywiście o fakt, że Zeri pokonawszy Ekko w grze, sugeruje mu, żeby ten cofnął się w czasie i spróbował ponownie. Jest to nawiązanie do samego sposobu działania Ekko, jak i do jednego z cinematików o nazwie Seconds.
Vi, I've tried punching through life. Doesn't work.
Zeri odnosi się i również niejako porównuje swoją historię z historią Vi. W przypadku różowowłosej rozwiązywanie problemów pięściami było tak prezentowane jako, że narracyjnie problemów to nie rozwiązuje, nie? Ale w rzeczywistości, patrząc na Vi, to co się z nią działo, to panczowanie jej problemy rozwiązywało, więc mam tutaj taki mały dysonans. Natomiast z historii Zeri wiemy, że ta stanęła naprzeciw Chembaronom, lecz ze względu na ich prawie nieograniczone środki, jedna dziewczyna nie miała zbyt dużych szans i w jej przypadku takie postawienie się, takie z braku lepszego określenia panczowanie, nawiązując do Vi przez życie, nie powiodło się.
I stood up for my community. I can stand up for others too.
Kolejny raz Zeri nawiązuje do swojej historii. Walcząc z Chembaronami, stanęła w obronie ludzi z Antresoli, którzy byli krzywdzeni przez działania baronów. Oczywiście wiemy również, że tamtejsza społeczność również stanęła za nią, otrzymała broń pozwalającą jej lepiej nakierowywać swoją piorunującą moc i razem buntują się przeciw Chembaronom i ich działaniom. Druga część, czyli stwierdzenie mogę również stanąć za innymi, tyczy się już niczego innego jak gameplayu i sojuszników w drużynie.
Grandma said, never back down from a fight. Bless that woman. No one catches me. Except for my aunt. Man, I can't get anything past her.
Tutaj złożyłem w jedno dwie interakcje, bo choć odnoszą się one do dwóch różnych osób, tak wskazują na to samo, czyli rodzinę Zeri. Tutaj znamy czwórkę, jej wspominana babcia i ciotka oraz jej rodzice z historii. Niestety żadnej z tych osób nie znamy z imienia. I na tym niestety koniec. Kilka ciekawych interakcji było, choć widać tą tendencję do zmniejszania ich liczby, przez co też liczba tych ciekawych interakcji naturalnie się zmniejsza. Chociaż to też nie powinna być reguła, ale wiadomo, że nie każda interakcja musi przynosić za sobą wiele nowych informacji. Bo niektóre oczywiście mają być śmieszne, memiczne, czy prezentować charakter konkretnej postaci. Dziękuję moi mili za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć!